Cześć, no, witamy.
Witamy w drugim odcinku z serii Minecraft na najnowszej wersji.
Dokładnie. Dzisiaj dokończymy dom i...
<clears throat> Budowę domu.
Aha, okej.
Zrobimy parę rzeczy. Zaczęło padać.
Zaczęło padać.
A niestety w wyniku pewnego incydentu no nie było mnie słychać w poprzednim odcinku.
No, tak, popsuło się.
No to zaczynamy.
Obydwu nam się OBS popsuł. Były jakieś update'y i te sprawy. No to tak, zaczynamy.
Dobra.
To chodź, dobra.
To Adam, zrób jakieś ity, o ile wiesz, masz...
No w sumie, tak, ja mam teraz słabo.
Co mi się odłożyłeś?
Ja mam 18 miedzi już siebie, no. Dobra, to...
To prawie wystarczy.
O, Enderman, pa. Gdzie on jest? Enderman, gdzie ty jesteś?
Ja znajdę resztę miedzi.
Chodźmy można spać?
A.
Można spać, no okej, no to idziemy spać też.
Bo chyba jest burza.
A, no to ma sens, tak. Dobra, to ja sobie chyba zrobię nową siekierę i pościnam trochę tych drzew i zacznę budować dalej dom.
Ten tak jest od dłuższego czasu.
Jak to się stało, ale...
A ja dam, bo na tej górze jest więcej żelaza niż miedzi, rozumiesz to?
Co? Tak się da w ogóle?
A tam mi wykopię tyle żelaza, że będziesz mógł sobie żelazny armor zrobić.
Tak nie było.
O, ja już mam 20 żelaza.
Super. Dobra, kurczę, naprawdę nie mam żadnego pomysłu, z czego by zrobić...
O, kolejny emerald i kolejne żelazo.
Dobra, nie szpanuj już. Z czego zrobić podłogę, Adam? Bo ja naprawdę nie mam pomysłu.
Nie wiem, użyj z materiałów, z którymi których już dysponujemy.
No to myślę, że wiśnia będzie zbyt paląca po oczach, ale
Żeby zmniejszyć koszty. Ale nie okorowana i taka, wiesz, to według mnie mógł być nawet dobry design. Weź sobie zobacz, jak to wygląda.
czekaj, trzeba sprawdzić, no ale to by bardzo dużo kosztowało, no. Czekaj, bo to...
Tylko że wiśnia rośnie w 3 sekundy i mamy z niej nieskończoność sadzonek z jednej.
No w sumie. Tak jest.
Dobra, dwa staki żelaza i się wracam do bazy.
Oh my god, ale to jest piękne, Adam.
Ale co?
Ten design, ty to będziesz musiał zobaczyć.
W sensie, jest jakby takie wzorki z tymi kłodami, tak?
No. Jak ty to zobaczysz, jak wygląda taka podłoga.
On też jest fajny na ścianie. Oj, Adam nie kłamie.
Dobra, weź to sobie, jak ty potrzebujesz, jeśli jak co nie potrzebuję.
Żryj swoje żelazo. Żryj swoje żelazo.
Dawaj. Oh my god.
Ja sobie nie żartowałem.
Wow!
Impressive. Ja tą sadzonkę ledwo jakieś pół minuty temu zasadziłem.
Ja autentycznie to znalazłem i w skrzyni jest 6 emeraldów.
Co się stało? <laughs> Co się stało?
Ale czego?
To było zasadzone jakieś pół minuty temu. Jak? Jakim prawem?
To super.
<laughs> Jak to działa, Adam? Idź.
O, nawet nie żelazo, mogę z plany wziąć.
A, i ty jeszcze więcej tego żelaza miałeś.
Wziąć i ukraść.
Ty jeszcze wstawiłeś trochę, wow.
Tak, jeszcze wstawiłem. Ja serio. Ale i tak całego nie wykopałem. Już po prostu sobie zrobiłem, że nie, czy mi się więcej tego nie chce kopać.
Wow. No.
Z tego byśmy kowadła zdobywali. To kowadła, a nie kowadło.
Solidnie tego wykopałeś.
Właśnie dlatego się zdziwiłem, ile tego jest. To wszystko było na powierzchni. To czasami w cave'ie jest mniej tego.
No.
Który muszę kończyć.
Już.
Tak, już.
Będziesz miał niedługo jakiś czas, czy nie?
Niestety. No chyba tak.
Ale
Raczej tak.
raczej tak. No to dobra, to nie jest źle.
Dobra.
No to pa.
Pa.
Dobra, widzowie, no to ja tutaj zostałem już sam tylko. Plan jest generalnie taki, żeby wykopać tutaj trochę teren taki, żeby tutaj było tak płasko na przykład. Myślę, że tutaj, no, w ten sposób. Potem tak znowu tutaj kolejną taką warstwę trochę bardziej płaską. No i moja łopata padła. Chwila, moment, bo to jest taki pomysł, że się bierze tutaj... Chwila, to ja muszę zrobić sobie łopatę i wtedy pokażę. Że kopię tak, że kopię tutaj kolejną taką warstwę większą trochę i potem kolejną i to taki jeden blok wyższy, aż dojdziemy tam do tych kwiatów. I wtedy można na każdej warstwie parę takich uli stawiać. I można zrobić sobie taki ładny, jeszcze tu na kwiatów oczywiście. I wtedy można mieć taki ładnie wyglądający teren z ulami. Więc mamy pillagerów, ja ich zabiję szybko. Okej. Dobra. To ja będę tutaj robił ten teren na pszczółki. Chociaż w sumie on jest w miarę wykopany, no nie. To jest chyba dobry efekt. Jeszcze bym wstawił tutaj tonę kwiatków i tak właśnie jest bardzo wyrównane. Mogę tak tutaj, trochę, tutaj jakiś ul, tutaj, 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 wszędzie ule. I jeszcze tutaj tonę kwiatów. Będzie bardzo ładnie wyglądać moim zdaniem. Biorę sobie płotki. Powiedzmy, że chcę pierwszy ul mieć tutaj na przykład. Płotek, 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 płotek. Bierzemy ul. Wstawiamy go. Teraz od razu wstawiamy pod spodem ognisko. Na górze liść. Już może by prowadziło więcej, jakby nie dał. O, guard do mnie dzwoni. Super.
Hej, jak się
Siema, Adam. Ja tutaj grałem trochę bez ciebie.
Aha, okej.
Budowałem trochę. W sensie no, głównie teren kopałem, ziemię.
Okej. A są w tym pszczółki?
Jeszcze nie. Jeszcze zrobiłem taki wodospad tutaj.
No, fajnie to się prezentuje.
I kwiatki. I teraz będę próbował jeszcze te takie kwiatki, co się stawia na podłodze, teraz spamię wszędzie. Tak, dobra, to ja biorę trochę kwiatków. I próbuję pszczółki porwać. W sensie te zaciągnąć, fajnym, przekonać, żeby ze mną poszły i zamieszkały w luksusowym mieszkaniu.
To dokładnie.
Tak.
W Warszawie.
Dokładnie.
Czyli 5 metrów sześciennych.
Te pszczoły chyba są w ulu wszystkie.
Czekaj, bo ty niszczysz ul, czy co z nim robisz?
No nie, nie niszczę, tylko czekam, aż wyjdę i próbuję przetransportować do moich uli, po czym wtedy na miejscu rozmnożyć dwie pszczółki i wtedy jest szansa, że mała pszczółka zamieszka w moim ulu.
Nie po prostu jest zniszczyć im ul.
No nie, no bo wtedy mogą za tobą gonić i cię urządlić, a jak cię urządlą, to stracą żądło i umrą.
A.
Czy ty chcesz zamieszkać w moim ulu? Ci masz taki fajny ul tutaj, chcesz w nim zamieszkać, nie?
Fajna okolica. No to masz jeszcze pszczaki.
Kolejna pszczółka, chodź! Tak, mam dwie pszczółki, Adam, musisz mnie chronić, bo
Dobra, czekaj. Okej, znajduję cię.
próbuję teraz przetransportować, będziemy mieli pszczółki, Adam. Pszczółki.
Ja już będziemy potrzebować drugiej, żeby się szły rozmnażać. I robić nowe pszczółki.
No. Jest szansa, że one będą chciały tutaj zamieszkać. Teraz patrz. Cyk, cyk. Już? Go, go, go.
Dobra, i uwaga.
Okej. Teraz wszystkie pszczółki wchodzą do tego ula, tak?
Tak. Enderman. Gdzieś tu jest.
No, trzymamy kciuki, że tak.
Zostawmy ja może.
Nie, gdzie wy... Gdzie one lecą?
Mam tego ula chyba.
No, Adam, udało mi się jednej pszczółki zmienić miejsce zamieszkania, ale na złe miejsce zamieszkania. Teraz plan jest taki, że ja po prostu zniszczę te ule i będą musiały po prostu i wtedy ucieknę, żeby skończyło się agro.
I wtedy po prostu będą musiały zamieszkać w tych moich, nie?
Dobra, mogę ja je zniszczyć im ich ul?
Możesz zniszczyć, ale nie daj się urządzić. Musisz uciekać i musisz być na 1000% pewien, że ten... Uciekasz, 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 go, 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 go.
Wiemy. Bez jak wszyscy mnie gonić. Okej. Zapłaci nam drzewka.
Nie! <laughs> Jakiś creeper się na mnie zakradł i chyba wybuchnął nam pszczółkę.
Co się stało? Nie!
Jaki gówniarz! I teraz, czy te pszczółki zamieszkają teraz w tym ulu, co my chcemy?
O nie, Adam! Adam, to wiesz, ile mi sadzonek straciliśmy? Bo wiśnie urosły w tych Speligarden, te Speligarden to po prostu nie rosną, wiesz.
No. Czy myślisz, że jak gazuję te pszczoły od dołu tym ogniskiem, to jak ja im zniszczę ul, czy będą wkurzone, czy nie?
Więc ja ich... Tak.
Czas zobaczyć, czy tak jest.
Sądzę, że
W tym ulu nie było żadnych pszczół. Czy to znaczy, że nasze pszczółki są teraz w naszych ulach? Tak! Hej, pszczółka!
one nie są nasze.
Teraz już są, Adam.
Dokładnie. Teraz już są.
Są dwie. Chodźcie.
Melony!
Chodź. I ty chodź. I macie kwiatuszki. I macie mini pszczółkę. Teraz.
Super melony! Udało się.
Tak, rozmnażamy pszczółki, Adam.
A ja mam melony i nie umrę ze śmierci głodowej.
A weź poeksploruj, może znajdziesz jakąś wioskę i znajdziesz ziemniaki.
Właśnie to chciałem zrobić.
No to super. To czadowo. I teraz jak te pszczółki będą robić miodek, to ja będę zbierać ten miodek i robić więcej uli z tego miodku. I będziemy tak robić, aż będzie po prostu za dużo uli, za dużo pszczołek.
<clears throat> I w końcu... I będziemy ten miód żreć.
Pszczółek. I tak, no właśnie o to chodzi. Docelowo już nie będziemy go zbierać tego w tej formie, wiesz, tych plastrów, żeby robić więcej uli, tylko będziemy już wtedy mieć po prostu pełne skrzynie tych butelek miodu, nie? Okej, czas na kolejny ul. Potem jak ty zobaczysz, jak ty wrócisz i zobaczysz te ule,
Obodółkowe. Już się boję.
tam tego jest za dużo. Nam nie starcza pszczół na ule. Czekaj.
Ile ty jej dodałeś?
Myślę, że jakieś dwa ule i będzie na razie dobrze.
Pszczółek. Gdzie swój nick?
O, ja też swój nick widzę. Czyli ty tak naprawdę nie byłeś jakoś specjalnie daleko.
Nie, byłem daleko.
O nie, creeper.
Tylko po prostu zdążyłem już wrócić.
I zombiak.
Jeszcze mamy 2 dni, żeby wrócić. I co jak mi zajęło 2 dni minecraftowe. Dobra, żryj jedzenie. Trzeba pewnie, bo ty z tego co mówiłeś, to głodujesz.
Troszkę tak. No to jest mój ostatni kawałek jedzenia.
No dawno już nie grałem. Czy ten szkielet właśnie zrobił, kurde, 360 no scope?
O nie, tutaj są wszystkie, wszystko atakuje, wszystko atakuje, wszystko atakuje, wszystko atakuje.
To jest nowy level. Wszystko akatuje, dokładnie.
O nie.
Adam, nie wypada z żadnych zombiaków ziemniak. To nie działa, możemy się po prostu poddać, pójść spać i się nie męczyć z tymi gówniarzami.
Dobra, tylko czekaj, bo sobie ogarniamy i robię sakwy.
Dobra, cześć, więc teraz przestaliśmy grać na chwilę, po czym udało się odpalić shadery, więc teraz mamy shadery, wszystko fajnie wygląda. No i tak, to tyle. To tak, design na sufit. I teraz myślę, że mi się nie podoba tak na ciemno, na jasno będzie lepiej wyglądać taki kontrast.
No wiem, ja zamierzałem to okrować.
Bziu.
Stop! Popełniłem błąd. A nie, popełniłem, czekaj, mi się tylko wydawało.
Myślę, że powinniśmy przesadzić te Pale Garden drzewa gdzieś dalej od naszej bazy, ponieważ one są takie bure, szare, bure, ponure, nie podobają mi się.
To... No, klimat mają robić, ale tutaj u nas jest inny klimat.
Mhm, dobra, więc teraz musimy ustanowić, żeby było wiadomo, co tu się w ogóle dzieje. Więc plan jest taki, że no można, to będzie side quest, żeby przesadzić te drzewa, to później, ale teraz próbujemy, w tle będziemy się zajmować pszczółkami, no ja będę i trzeba dokończyć dom, więc zrobimy tutaj te kłody i zrobimy dach, slash kolejne piętro.
Ty rób dach, ja tak zrobię.
Chcemy kolejne piętro, myślisz?
Ewentualnie się dorobi później.
Dobra, to trzeba wymyślić jakiś design na sufit, nie sufit, dach. Mhm. Trzeba będzie jeszcze udekorować troszeczkę, ty już możesz zacząć przenosić rzeczy, wiesz. No bo podłogę już mam zrobioną, więc już można przenosić skrzynie i łóżka i craftingi i w ogóle wszystko.
Faktycznie też łóżka przyniosę.
I budujemy.
Okej, okazuje się, że mamy dużo itów.
Nie, to będzie bardzo ładny dom. W ogóle udało mi się odpalić shadery na tą wersję. Wreszcie wypuścili, więc teraz będą shadery. A, okej.
To się odstawi, tylko trzeba to oświetlić, czemu tak postawiłeś, ale okej. W sumie tak można. Ej, ej!
Wydajność.
Ej, muszę, tak stają teraz.
Design. W sumie.
Help me, please.
A w jaki to sposób mam ci pomóc?
No nie, bo mam low HP, zombiaki mnie gonią.
Dobra, przeżyłem.
Takie jest życie.
Gdzie ja mój chleb odłożyłem?
Nie wiem. Powiem ci, że jak się przyglądam temu domu, to trochę ten, wiesz, dach jest taki różowy i on kompletnie nie pasuje do reszty tego.
Ja chcę też.
Ja się zastanawiam, czy byśmy nie chcieli zrobić tak, że po prostu usuniemy te kłody dębowe i wstawimy różowe.
No właśnie, wiem.
Ale nie okolorowane, tylko te zwykłe, nie?
No.
Myślę, że to jest akurat bardzo ładne.
No ta też lepiej wpasowuje.
To jest ładniejsze niż dąb, no. Nawet bardziej pasuje do tego gardenowego drewna.
Dobra, krówki, pokażcie się, potrzebuję was na... Potrzebuję waszej skóry.
Nie dałem pod ten ul tego ogniska.
Wcale nie będzie boleć. Adam, uwaga, ciemnej obca, błagam psie, polub mnie. Zapomnij... Jest! Gdzie wiesz? No to ja nie mogę grać.
Widzisz, ile myśmy już miodku zrobili? Patrz na górę. O, pieski.
Tak, zaraz.
Proszę nie rób armii psów.
No ale czemu nie?
No bo gdzie my pomieścimy armię psów? Dobra, jak zrobisz jakieś oddzielne miejsce na psy, może być.
No tak. Po prostu daję tutaj aktualnie psy, ponieważ nie mam gdzie je dać. Zauważyłem.
Dach jest praktycznie gotowy, Adam tylko potrzeba jeszcze teraz tego szarego drewna i domek będzie gotowy. I dom skończony.
Dobra, szybko. A w sumie nawet nie musimy zamykać.
Powiedz mi, że to nie wygląda fajnie od środka. Patrz to. Pa, jakie fajne.
No wiem.
Dobra.
No zamykaj szybko. Miedziane lanterny na miedzianych łańcuchach.
Co? To istnieje?
Tak. Tak.
Nie.
Tak.
Tanie lanterny.
Tak.
Adam, dawaj mi miedź, ja chcę to zrobić.
No i super. Co ja moje czyste i nawet sakwy nie zużyłem.
He? He?
Dobra, to za chwilę robimy outro, wiesz.
Adam, jesteś pewien, że da się robić lanterny z miedzi? Ponieważ... O, chwila. Copper chain?
Tak, ale to chyba wymaga lanterna.
Aha, to wymaga zwykłego lanterna. Jaki skam.
To chyba...
Ej, ale miedziane łańcuchy? To mi się podoba.
I one mogą jeszcze ten.
O, mini piesek.
One mogą jeszcze być
Czemu on ma taką gigantyczną głowę? Jakby tak małe psy mają nieproporcjonalnie duże głowy, ale nie aż tak.
Copper Golem.
Copper Golem.
Czekaj, jak się robiło Jack O' Lantern? Muszę szybko sprawdzić. I a jeśli zrobię jakiś dniacisk.
Okej, design skończony.
Dobra.
Też nie jest za piękny, ale jest.
Ty ładniejszy chociaż?
Ładniejszy.
Ona jest gotowa. On dostajesz od razu.
Co? Okej, stawiaj.
Ta Jack O' Lantern.
No oczywiście.
Już wykrywano, czekaj, sprawdzę.
No trzeba wygrywano, no. Oczywiście trzeba wygrywano.
Dobra, dwa żelazo.
A nie, ja mam nożyce, ja mam nożyce.
A, to masz nożyce?
Tak, ja mam nożyce.
Co też zrobię, bo nas stać.
Stawiaj. Ciachnięte. Podniesione.
Dobra, jak stać? Uwaga!
Copper Golem.
Jest!
Faktycznie on od razu stawia skrzynkę, jakie fajne.
Ja mówiłem.
Kolego, co ty robisz? Czekaj.
No, chodzi tu, że jak coś tu wstawisz, to wtedy on wstawi do jakiejś skrzynki, w której to jest.
Masz. Baw się dobrze.
To robi kolejnego double chesta.
Copper Golem. Ale wow, to jest bardzo, ale to bardzo masakrycznie nieefektywne sortowanie. Ale jednocześnie ty już musisz wstawić te rzeczy, które on chce odstawić, bo inaczej on nie będzie w stanie odstawić, nie?
Jaki jest plus zaoszczędzeń?
Musi mieć jakieś wyznaczone miejsce, gdzie to odstawić, nie? Że teraz jak jest wyznaczone, że tutaj są Pale Oak Planks, to on rzeczywiście weźmie to i nie wiem, będzie stał i się patrzył na skrzynię, bo jest jakimś debilem czy co.
No tak.
No wyjdź z tej skrzynki, bo on chyba nie wie, co zrobić.
Nie, po prostu chciałem ustawić, żeby te Pale Gardenowa od razu były ustawione w jednym miejscu, wiesz. Będą w lewym górnym rogu.
No i teraz działa. He? Adam, Copper Golem jest shit.
Hmm?
On nie wstawia tego w to miejsce, gdzie powinien. Ty to widzisz, co on właśnie zrobił?
Co on Okej, na przykład.
On to wstawia w losowe miejsca. No way. Serio? Serio, Copper Golem? A jak nie jest w stanie znaleźć jakiegoś miejsca na jakiś przedmiot, to po prostu staje w miejscu i po prostu patrzy się przed siebie, po czym stwierdza, o, może teraz już jest miejsce, żeby to odłożyć, a jak nie ma, to dalej stoi w miejscu, stoi w miejscu i tak będzie robił w kółko.
Okej, widzowie, jak widzicie, to dom został ukończony.
No. Został ukończony, fajnie wygląda.
Do następnego odcinka tak on się prezentuje w środku Copper Golema.
No.
W następnym odcinku zrobimy setup z Copper Golemem.
To.
No.
No, Copper Golem tutaj nie wie, gdzie odłożyć tego emeralda, więc po prostu powtarza, przegląda w kółko skrzynki.
To zrobimy to, naprawimy.
Jest debilem. Więc spróbujemy.
No to do następnego odcinka, no i cześć.
No, odblokujemy trochę. No, pa.